What he's telling you. So what he told you after your training jump today?
I jakieś sensowne pytania i koniec, a nie jakieś
After my training jump today, he said that I should calm down and do my basic things and just go with the autopilot.
Że powiedział mi, że mam się uspokoić i wrócić do spraw zasadniczych w skakaniu.
Popełniłeś jakiś błąd, czy to był wiatr zmienny?
You made some mistake or it was just a wind, some gust of a wind?
It was totally my fault.
<laughs> Nie, całkowicie to był mój błąd.
Czujesz się dobrze w Zakopanem, powiedziałeś, to mamy dla ciebie szczególną pamiątkę.
Because you told us that you feel well in Zakopane, we have a special gift for you.
To jest album o Tatrach, o górach, które mają taką, tak się nazywają, o Zakopanem i o Podhalu.
This is a picture book about the Tatra Mountains, which are the mountains around Zakopane and Zakopane itself and Podhale region, so about all this area.
Jak będziesz oglądał, to pomyśl sobie, samotny łabędziu, że gdzieś tutaj fruwasz nad Tatrami.
So when you will look at it, you lonely swan think that you are flying above the Tatra Mountains somewhere in the sky.
A album jest szczególny, bo tekst do niego napisał właśnie Maciek, więc po spotkaniu możesz poprosić o autograf autora.
Okay, I wrote the text to that book, so I will sign it for you, all right?
Thank you very much.
Jesteś podobno bardzo rodzinny i związany z rodzicami.
We've heard that you are